Witam Was serdecznie siódmego dnia grudnia. Ja jestem dopiero na wejściu do lasu. No i słuchajcie, na razie natrafiłem na całkiem niezłe pieprzniki trąbkowe. I one nie są wcale starszej daty, bo jak widać tu jest taki już przymrożony. Widać to dokładnie, ale te jak najbardziej są. Tutaj to nie wiem, może ja depnąłem. Ale ze względu, że jestem na wejściu do lasu, to na razie ich nie zrywam, bo ich jestem pewien, że ich świeżość jest niezła. Ale przejdźcie za mną kawałek, bo ja już tutaj widziałem. Zwróćcie uwagę na ten pieniek. Patrzcie, jak fantastycznie wyrósł tutaj podgrzyb. Tutaj takie jakieś śmieszne grzybki. Ale zobaczcie, podgrzyb niczego sobie. Taki tutaj normalnie w tym próchnie wyrósł. Dobra, coś tam sobie zawsze jeszcze zerwę. No, jak, jak później stwierdzę, że nie będą się te grzybki nadawać, to po prostu je zostawię. W sumie to też go na razie zostawię tutaj, bo kieruję się, kieruję się, powiem wam, głęboko w las. Przede mną jakiś <laughs> dziesięciokilometrowy spacer. Po prostu ostatni raz w tym sezonie. Idę obejść tak zwanie swoje miejscówki. Także zapraszam, jeśli jesteś ciekawy, ciekawa, co mi się tutaj natrafi w tym lesie, to zapraszam serdecznie na tą wyprawę. No i tutaj kawałek już dalej. To już takie nieco, zobaczcie, jaka fajna kępa, kępa znaczy nieco ładniejsze te pieprzniki, takie dorodniejsze. Nie mam nożyczek, ale sobie tak pozbieram po prostu je o tak zrywając. Mam nożyk, ale to na spokojnie, jak to się mówi. No i jak zaraz spojrzycie, to przede mną kolejny, kolejny podgrzyb. Może szeleścić, bo tak mam przywiązaną zrywkę. To wiem, że bez koszyka niefachowo, ale no nie oszukujmy się, jest siódmego grudnia. To ja tu za wiele się nie spodziewam. A tutaj kolejny podgrzyb. I słuchajcie, on jest naprawdę niezły. Także taki podgrzyb to jeszcze jest naprawdę całkiem niezły. Dobra, ja go zabieram, a nie ukrywam, że no liczę jeszcze na jakiegoś borowika. Dlatego idę właśnie daleko, bo może tam jeszcze coś mi się, coś mi się trafi, chociaż wizualnie dla oka się pocieszyć. Także Kieruję się dalej. I kolejne piękne statko pieprzników. To jest sobie... Nie jestem jeszcze aż tak daleko, a będę wracać tą drogą, to po prostu również je pozbieram, jak, jak będę wracać. Wiadomo, nie wszystkie, trochę zostawię. No i po kawałku drogi trafiłem kolejne dwa podgrzyby. No ale w porównaniu do tych dwóch pierwszych, no to widzicie, w jakiej formie one są. Także te to definitywnie zostają w lesie. A ja idę dalej. A tutaj tylko po kolorystyce <laughs> widać, że to była gąska niekształtna, no ale widać co, widać co po tym grzybku zostało. W dalszej drodze zobaczcie, jakie dziwactwo znalazłem, no ale tutaj zobaczcie, jacy śmieciarze, no postaram się wyzbierać to złotko. Ja nie wiem właśnie, co to jest za grzyb. Szczerze mówiąc, no na pewno nie nadający się. Ale słuchajcie, ja się zastanawiam, czy to nie był kozak czerwony. Tam koźlarz, czy jak tam teraz się zwie, no ale widać podpleśniały. No ale tak po barwie sugeruje. I tutaj po tym, no kurczę, no chyba to był koźlarz, no nieźle. Jak na siódmego grudnia, ale oj, aż się ręce kleją. No nic. Lecę dalej jako, <laughs> że tak się nazwę, łowca borowików. Ty no powiem wam, że łowca borowików, zobaczcie, co tam leży. No naprawdę ja tutaj wszedłem tylko zobaczyć <laughs> tamtego koźlarza, no a patrzcie, jest pierwszy dzisiaj. No wiadomo, on się nie nadaje do niczego, no ale sam jego wygląd. siódmego grudnia jeszcze sobie leży tutaj. No on jest <laughs> może w nieco lepszej formie jak ten koźlarz, ale sam jego wygląd. O, nawet widać tutaj rósł, ale upadł już po prostu <laughs> ze zmęczenia, że tak powiem. No nic, lecę dalej. No może coś świeższego się trafi, jak tu już mi się trafił. To jak zwykle u mnie dobry znak, dobry omen. No nie chcę tutaj się też jakoś wywyższać, no bo ja nie z takich. No ale jak widzieliście w sezonie, to ja, ja jestem po prostu <laughs> łowcą borowików. No. Nie wiem, czy słychać w tle, ale cały czas słyszę takie ćwierkanie. Zapewne to jemiołuszki przyleciały już na zimę. Myślałem, że tutaj coś, coś to jest, coś było chyba. No ale nic, ale fajnie, nie jest cicho w lesie tak. A to zobaczcie, jak można zaobserwować fajne spa leśne dla zwierząt. Kąpiele błotne. I zobaczcie, tutaj się taplają. Pewnie dziki również i zobaczcie. <laughs> Później się wycierają tutaj. O to drzewo widać, jakie od tego błota ufajdane. Już widać tutaj jakiś, jakiś plastik. No i taki, na taki to będę miał jeszcze miejsce.
Ale no jak wiadomo, co w lesie się dzieje z tymi śmieciami. Śmieci tylko wyrzucają śmieci. Takie moje zdanie. No i moi drodzy, ja już się tutaj kręcę od dłuższego czasu po tej głębokiej partii lasu. No i już taki zwątpiony byłem. No ale popatrzcie. Popatrzcie i uwierzcie mi na słowo, no. Akurat wskazówka zasłania. No siódmy, siódmy grudzień. Siódmy grudzień. Zobaczcie, on się nie będzie nadawał do zabrania. No on i tak, tak jest. Uj, w fatalnej kondycji. No ale bynajmniej jest. <laughs> Prawdziweczek. Wychodzony siódmego grudnia. No fantastycznie. No, mimo wszystko. Już nawet nie liczyłem, że coś trafię. A tu taki jeden mi się. Taki jeden mi się natrafił tutaj. Bez wiary totalnie już chodziłem. Ale spacer jak najbardziej udany. No, zobaczę jeszcze może w drodze powrotnej coś mi się trafi. No tu takie tereny, że jeszcze, jeszcze się pokręcę. No widać, że on jeszcze jakiś czas temu był, był całkiem niezły. No ale sam jego widok już siódmego grudnia to jest coś. Dobra, ja się tu jeszcze pokręcę. Jakby mi się coś jeszcze trafiło, to się z wami tym podzielę oczywiście. No i prócz tego jednego prawdziwka nie nadającego się już do niczego, to powiem wam, że nic nie trafiłem. No ale sam daleki taki spacer, pożegnanie się z głębokimi miejscówkami, to też jest fajne przeżycie. Także ja się wracam, ewentualnie jeszcze, no jak mówię, jakbym coś trafił w drodze powrotnej, to jeszcze się z wami tym podzielę. Spójrzcie, <laughs> jaki fajny taki, nie wiem czy to pleśń, czy alameszek, tak jakby taka sierść. Ale to rewelacyjnie, tylko że to, nie wiem, rośnie. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest, ale tak na tle to fantastycznie to wygląda. No jak widać tutaj pod grzyby. No kurczę, ten, ten to powiem wam, że taki nawet jeszcze, jeszcze. Nie wiem, wezmę go ze sobą, ale, ale to ja mówię, że to są grzyby, które, których lepiej już nie jeść. Poważnie można, można się nieźle zatruć takimi starszymi już, bo one stoją tu i stoją, tak samo jak do lodówki byście wrzucili i co, i po dwóch tygodniach byście wyjęli z lodówki i byście zjedli, no raczej chyba nie. Ale jak już zerwałem, to go wezmę, tu już żadnej szkody tym nie robię. Powiem wam, przywiązaną mam tą reklamóweczkę.
No i tak mnie denerwuje ten szelest tej folii. No ale zobaczcie, tutaj jeszcze kolczak, czyli sarnia noga tak zwana, sobie jeszcze tutaj stoi. Przetrwał ten grzybek. Te wcześniejsze śniegi, nie śniegi. No ja już wracam pomału. A jak widać, jakieś kolczaki. Kurczę, one nawet niezłe są. I jeszcze się trafią, no nie będę ich brać, bo szczerze to nigdy nie biorę tych grzybów. No ale jak widać się trafiają jeszcze. A tutaj <laughs> to jeszcze jakiś truchło maślaka leży sobie. No i moi drodzy, będę się żegnał z wami, jak i również to ostatnia moja wyprawa już definitywnie grzybowa w tym sezonie. No i tak i tak to jest siódmy grudzień, można powiedzieć, pół roku zbierało się grzyby, bo zaczęło się w maju, skończyło w grudniu, to, to jest przeszło pół roku, no ale zobaczcie, tutaj jeszcze taki jeden, no to już jest ciapa totalna, totalny niewypał tak zwany, także go zostawiam. No ale spójrzcie jeszcze tam pod drzewo, pod tą jodełkę. To będzie mój zapewne ostatni, bo o kurczę, ten to ładny. Zobaczcie, jak wkomponowany. No to zapewne będzie mój ostatni borowik, jaki żegna mnie w tym sezonie. Nawet nie wiem, czy go zrywać. No zastanowię się. Pierw sobie porobię zdjęcia. Ja tylko dołożę tego do tego, żeby sobie <laughs> razem tu zostało. No powiem wam, że nie ma sensu zrywać tego, bo tak rewelacyjnie wygląda, no i tak tak z niego ja się nic nie zrobię. Ja się zaraz wrócę tam po te pieprzniki, znaczy no, no już dosyć niedaleko jestem wejście do lasu, no ale tu jeszcze takie dwa trafiłem. No także takimi żegnam się w tym sezonie borowikami. No tego bym zerwał, mam ochotę, ale jest tak świetnie tu wkomponowany. Z góry to jak huba wygląda, bo on tak się wyrósł przy samym tym pieńku. No ale trudno. Niech sobie rośnie tu dalej. No nie trudno, tylko trudno to, że się żegnam z wami i z tym sezonem, bo to definitywnie ostatnie borowiki w tym roku, bo już zapowiadają, zapowiadają śniegi. No i zimę konkretną także. Ale nie ma co narzekać, sezon udany. Dziękuję wam ślicznie, że byliście ze mną w tym sezonie. Widzimy się zapewne w maju. No chyba że w zimę coś jeszcze gdzieś wywinę, to, to na pewno to nagram dla was. Dziękuję ślicznie naprawdę, że byliście ze mną w tym sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego. Żegnam się z wami, trzymajcie się, cześć.